Dobre relacje z jedzeniem to przede wszystkim jedzenie regularne, powtarzalne, wartościowe i odżywcze, tak żeby zapewnić naszemu organizmowi to, czego on fizjologicznie najbardziej potrzebuje. Czyli regularne posiłki, e, odpowiednio zbilansowane, u pacjentów przed operacją bariatryczną zgodne z talerzem żywienia zdrowego człowieka, u pacjentów po operacjach bariatrycznych e, zgodne z talerzem bariatrycznym. Do tego umiejętność pracy z własnymi emocjami, rozumienie emocji, nazywanie emocji, zauważanie tych mechanizmów, które powodują, że mam ochotę coś zjeść. Jeżeli mam ochotę coś zjeść, to potrzebuję sprawdzić, czy to jest głód fizjologiczny, ten, który idzie z brzucha i ten, i ten, który wynika na przykład z tego, że ostatni posiłek jadłam cztery pięć godzin temu, czyli jestem po prostu głodna i tu nie muszę zjadać batonika ani drożdżówki, tylko powinnam zjeść sensowny posiłek. Czy to jest głód emocjonalny, bo na przykład zjadłam śniadanie godzinę temu, a teraz krążę po kuchni i zastanawiam się, co by tutaj um, e, chrupnąć. I teraz jeżeli to jest głód emocjonalny, to potrzebuję się nim zająć, czyli sprawdzić, co mi jest, co czuję, co mnie gniecie, co mi przeszkadza, co spowodowało, że czuję dyskomfort. I to jest ta podstawowa część dobrych relacji z jedzeniem, ale do nich musimy dołożyć kolejne e, potrzeby fizjologiczne naszego organizmu, które jeżeli nie zostaną zaspokojone, to bardzo często będą zaspokoja- zaspokajane zachciankami, czyli nawodnienie, odpowiednia ilość wody w ciągu dnia, odpowiednia ilość snu, e, odpowiednia ilość aktywności fizycznej i mam na myśli głównie chodzenie, czyli na początek po prostu chodzimy, mm, i odpoczywanie.